Cześć! Cześć mały! Ojej, dzień dobry! Czy moje włosy raz w życiu mogą ładnie się ułożyć? Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj 8 dzień kwietnia, czyli jak dobrze wiecie, dziś zaczął się strajk nauczycieli, ale nie tylko to jest dla mnie dzisiaj wydarzeniem, ale też to, że dzisiaj kończę swoje 19 urodziny. Tutaj widzicie już mojego balona urodzinowego z helem. Dzisiejsze urodziny, tegoroczne urodziny nie będę obchodziła jakoś hucznie. Jakoś tak stwierdziłam, że w tym roku troszeczkę spokojnie spędzę ten czas. I jeśli jesteście ciekawi, jak spędzę ten dzień, jak też zaraz doprowadzę się do porządku, bo zaraz też jakiś makijaż sobie tutaj zrobię, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dzień zaczynamy od pudełkowego jedzenia, ze względu na to, że wczoraj jeszcze nie wiedziałam, czy ten strajk będzie, czy nie, więc zrobiłam sobie tak jak zawsze dzień wcześniej wieczorem śniadanie do szkoły, no ale z racji tego, że jest taka, a nie inna sytuacja, to zjem je w domu. I pewnie zastanawiacie się, co tutaj jest, bo tutaj tak za bardzo nie widać, co ja tu zmajstrowałam, ale jest to serek wiejski. W ogóle to tak ładnie pachnie, bo dodałam tutaj zioła prowansalskie. Jest tutaj też ogórek, rzodkiewka, pomidor, papryka i nasiona chia, także pychotka, idę to jeść. Oczywiście herbaty też nie może zabraknąć przy śniadaniu i dzisiaj zrobiłam sobie herbatkę w takim świątecznym kubeczku.
Makijaż gotowy, także jak widzicie, różnica jest ogromna między tym, jak wyglądam w makijażu, a jak wyglądam bez. I dzisiaj po raz pierwszy makijaż oczu wykonałam paletą od Pretty Vulgar i szczerze mówiąc jest to moja pierwsza taka paleta z wyższej półki i jestem mega zadowolona z tego, jak się z nią pracowało. Dostałam ją w prezencie od rodziców na urodziny. Jakiś czas temu właśnie z mamą w Douglasie ją oglądałam i mi się bardzo podobała. Także wiedziała, co mi kupić na urodziny. Ta paleta na pewno mi się przyda, ze względu na to, że jest bardzo uniwersalna. Kolory, które są w środku, to przede wszystkim róże i brązy, ale też mamy tutaj takie satynowe odcienie, także naprawdę jest uniwersalna ta paleta i taka w 100% mi wystarczy, jak gdzieś będę wyjeżdżała, żadnej innej potrzebować nie będę. Także dużo miejsca w kosmetyczce zaoszczędzę i naprawdę mega mi się podoba. Słuchajcie, właśnie przyszła do mnie paczka od Patryka. Takiej wielkiej paczki nigdy nie widziałam na oczy u mnie w domu. Także zabieram się za otwieranie. Jestem mega ciekawa, co jest w środku. O matko. Jakie to jest wielkie. Ciekawe, co ty, Patryk, znowu wymyśliłeś. Uwaga, otwieram. Raz, dwa, trzy. O matko! Nie wierzę. Jakie piękne! Jeju! Czy wy to widzicie? Jakie piękne! <laughs> Także kolejne balony do kompletu. Jak widzicie, uwielbiam balony z helem i wszyscy moi najbliżsi o tym doskonale wiedzą. <laughs> Dziękuję Ci bardzo, Patryk, za pamiątkę. Naprawdę, wow! Super niespodzianka. Świetny prezent. I oczywiście mój ulubiony kolor. Patryk mnie bardzo dobrze zna. <laughs> Jezu, a ten karton jest wielki. Jak ja mam go teraz wynieść z domu? Masakra! Nie, no nie wierzę. O Jezu. Naprawdę wow. No hej, właśnie umówiliśmy się na 13, że do mnie zadzwonisz i wszystko ładnie zgrałeś. <laughs> O matko. Naprawdę genialna niespodzianka, wow.
So make a wish.
I make it like your birthday every day.
Słuchajcie, ja dalej nie mogę uwierzyć w to, że Patryk przysłał mi tyle balonów z helem. Nigdy nie dostałam takiego prezentu, jestem naprawdę zszokowana, oczywiście pozytywnie. Kiedy zadzwonił domofon, to tak pomyślałam sobie, że pewnie to kurier z kwiatami od Patryka, bo nieraz już dostawałam właśnie pocztą kwiatową od Patryka kwiaty. No i jednak tym razem się myliłam, ze względu na to, że to był ogromny karton, z którego właśnie wyleciały te przepiękne balony. Jestem mega zadowolona, zarówno w sumie też z tej, jak i innych niespodzianek, prezentów, które otrzymałam od moich bliskich. I też bardzo dziękuję Wam, moim widzom, za życzenia, które mi dzisiaj wysyłaliście, zarówno przez Instagrama, Facebooka, Snapchata i też dziękuję moim bliskim za życzenia osobiście złożone oraz te telefonicznie. Naprawdę bardzo dziękuję Wam za pamięć, no kurczę, nie mogę, nie wiem, co mam tutaj powiedzieć, naprawdę mam takiego banana na twarzy. Zawsze kiedy mam urodziny, to tyle ciepła otrzymuję od wszystkich, którzy mnie otaczają, naprawdę wow. <laughs> Bardzo się cieszę i dziękuję. I co? Zbieram się, lecę na miasto załatwiać te sprawy, o których Wam rano mówiłam, z tym, że jednak nie będę jechała rowerem, a autem, ze względu na to, że bardzo wieje. Ja mam problemy z zatokami i nie chcę się bardziej przeziębić, także zaraz wsiadam w auto i lecę na miasto.
Get over. I don't think you know this, but you're so predictable.
Moi drodzy, właśnie wróciłam na swoje kochane osiedle. Idę do domu zaraz coś zjeść, bo jestem na maksa głodna. Myślałam, że to załatwianie spraw zajmie mi maks godzinę, a tymczasem ponad dwie mi to wszystko zajęło. No niestety, tu jakiś korek, tu jakaś kolejka i tak czas ucieka. Także no niestety, idę do domu teraz coś zjeść, odpocząć i wracam do nauki. I słuchajcie, byłam między innymi u Rzecznika Praw Konsumenta załatwić moją sprawę z butami, ze względu na to, że reklamacja w ogóle, na którą czekałam aż 2 tygodnie, dosłownie co do ostatniej chwili, oni czekali, aby mnie poinformować, że moja reklamacja została oddalona, a but się dosłownie cały rozkleił, podeszwa cała odeszła. I no, nie wydaje mi się, żeby to była moja wina, a tego, że but był po prostu felerny. I na szczęście u rzecznika udało się jakoś polubownie załatwić tę sprawę, także w miarę jestem usatysfakcjonowana i lecę teraz do domu, także odezwę się do Was później. Zobaczcie, ile tego jest. To jest ponad 100 stron A4 i to wszystko to są motywy, które przydadzą mi się na język polski, zarówno na maturę ustną, jak i pisemną. Jest tego dość sporo, ale wydaje mi się, że na spokojnie powinnam sobie to wszystko przerobić. Przygotowałam sobie oczywiście zakreślacze, którymi zaznaczam sobie najważniejsze informacje, także zabieram się do nauki. O, słoneczko wyszło. Trzeba okulary założyć.
Słoneczko się pojawiło, ale jest tak wietrznie, że aż mi oczy łzawią, masakra. Odebrałam swoją paczkę z Rossmanna, tak ona się prezentuje i słuchajcie, te produkty, które właśnie widzicie, kupiłam na promocji minus 50% ze względu na to, że była ostatnia nocna wyprzedaż rzeczy związanych ze sportem i właśnie dlatego skusiłam się na taką sporą ilość batonów proteinowych i tych też z Oshee. Wzięłam sobie też dezodorant w chusteczkach, bo bardzo się przydaje, kiedy mam WF, żeby się jakoś tam, wiecie, w miarę szybko odświeżyć. I wzięłam też peelingi od Tutti Frutti, kiedyś już je używałam, więc wiem, że świetnie pachną. Wzięłam sobie z brzoskwinią i mango oraz z wiśnią i porzeczką. Ej, on płynie za nami.
Płynie do ciebie, nie boi się.
Nie uciekaj! Moi drodzy, jest już dość późno, także będę kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i że ten vlog Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać o tym w komentarzu i widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Do zobaczenia, buźka!